Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Seriousa Sama 4. Niestety muszę przejść ten etap jeszcze raz, ponieważ nagrałam odcinek, ale wyszedł w takiej tragicznej jakości, że postanowiłam, że po prostu nagram drugi raz. No. Tu jest gdzieś latarka? Bo była gdzieś latarka, nie? <laughs> Sprawdźmy. Ty, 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 ty. No, tak jak zawsze, po bardzo, bardzo długiej przerwie, jak to ja. Nie ma ładowarki, fu, latarki. Ha. No dobra. Popatrzmy tak. Testujemy. Oj. Co ja zrobiłam? Tego jeszcze nie widziałam. <laughs> O! Nie, no dobra. Okej, nie kombinujemy. Także momencik jeszcze, tylko włączę sobie minutniczek. No i lecimy. Ach, długa przerwa, jak zawsze. Ale to nic nie szkodzi. Mam nadzieję, że nie zapomniałam, jak się gra. A naprawdę w poprzednim odcineczku doszłam do takiego momentu, że hu, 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 jest jadka konkretna i nie mogłam tego przejść. No ale zobaczymy.
I would like to register test complaint to test system to register complaint.
Okej. Idziemy zobaczyć na dół.
This is test.
O, okej. Co znaleźliśmy? Idziemy do góry, bo się trochę kręcę. Chociaż tutaj też można zejść. Coś jest. Czy ja mam tak ciemno ekran? Czy tak po prostu w gierce jest? Teraz już nie wiem.
I would like to register complaint regarding system for registering complaints, which is reminiscent of 21st century computer game audio log system.
O!
It is primitive way of communicating important information in crisis situation.
Okej. Okej.
I wasn't gonna say anything, but the man has a point.
A nie w tą stronę patrzysz, ziomeczek. <laughs> Tak klimatycznie tutaj, nie? No dobra, chyba wszystko. Idziemy wyżej. Aha. Muzyczka się odpaliła. O kurde! No, można i tak.
O Jezus. Jasna cholerka, ja zapomniałam, jak się gra. Pyk. Czy ja muszę ich zabijać? Pewnie tak. O Jezus. Refleks już nie ten chyba. Nie wiem, czy za mało może czułość myszki mam. Spróbujmy troszkę na większej. Żeby nie było tak, że nie będę później potrafiła trafić. No ale okej. To. O. Pilsiki. Jak najbardziej. Ale tam wyją i wyją. Aha. Tutaj nie przejdziemy do góry. No tak. No, z góry przepraszam. No cóż. Bardzo dawno grałam. <laughs> Się już mi troszkę pozapominało. Ok. Gdzie wiadomo tutaj sprawdzić. Nic nie mamy. Kurczę. Oby nie było tak, że ta latarka tutaj jest, a ja po prostu chodzę po omacku. A dobra, mamy klimacik. Jak coś wyskoczy, to się na pewno wystraszę. Możecie być tego pewni. Pyk. Nabojki, nabojki, jak najbardziej. Teraz pytanie, ja zeszłam na dół, czy jestem na tym piętrze, co było? Pogubię się tutaj. Zejdźmy na dół. Aha. Okej, dobra. Czyli... Ojej. Sorry. <laughs> Czyli na dół nie ma co schodzić. Ups. Zostały ostatnie nam dwa chaptery. Także mam nadzieję, że czas najwyższy skończyć tą serię, bo ona naprawdę... Pierwsza moja seria... Jezus Maria, zgubię się. <laughs> Pierwsza moja seria, która jest no taka długa. A jak widzicie na kanale jest kilka innych różnych, o, zaczętych. No ale brak weny plus moje gardełko, jak słyszycie, wiecznie ochrypnięte. O.
No i nie wiem, czy tak nagrywać. Dobra, tu mamy schodki, schodki, schodki. Idziemy. Idziemy dalej. O, dubeltóweczka, dobrze. Na razie nie potrzebujemy. Nic nie mamy. Idziemy dalej. Ła, ci to tam. Na spokojnie. O, albo nie. O, popatrz, skubanego. Zahaczył mnie. Co tutaj mamy? Ło, kuleczkę. Dobra. Radio na dużych wrogach. O. O. Aha. No, czemu tak? Czemu nie działało w każdym razie? Jak do tego teraz wrócić? Ojejku. Przepraszam w ogóle. Widzicie, że tutaj po prostu szok. Koło uzbrojenia. Nie wiem, czy to będzie koło uzbrojenia. Nie, to będą punkty umiejętności. Oj, coś przeskoczyło. Pokaż drogę. A. Dobra, okej. W każdym razie olejmy to na razie.
This is Bill Corwin at Radio Free Earth, and boy, have I got news for you. Lord,
Nara. Ty, ty, ty. Ale wiecie co? O nie. Dobra. Oho. Zaczynamy pięknie.
have I got news for you. Lord Ackerman is dead. The commander of the European campaign and noted asshat has been killed in Carcassonne, France by none other than our very own Sam Stone.
Wiecie co? Sorki, że wam tak zaspoileruję, ale pamiętam... Ojejku, teraz nie mogę,
Serious Sam and his team of badasses.
ale pamiętam, jak poprzednio nagrywałam, że gdzieś tutaj jest,
Everyone here at the station still reeling from the news, but in a good way. Wow.
jak to powiedzieć, rakietnica? Bo tak, no. I trzeba ją znaleźć. To się co? To jest ta droga. Okay. Tak, bo pamiętam właśnie na te super koniki. Czemu w ogóle on nie biega? Ale widzicie, coś się skoczy? Nie wiem. O, tego nie miałam odkryć, ale okej. Coś się skurczy nie tak. No dobra, on po prostu tak wolno biega. Okej. Byleby nie zejść za nisko. To jeszcze mogę? Stąd przyszłam. A może niżej to było? Teraz już nie pamiętam. A, no dobra, okej. Drogi Borysie, od kilku tygodni obiecujesz mi, że zagrasz czarodziejskiego Samuela, ale za każdym razem, gdy cię o to pytam, odpowiadasz, że jeszcze tego nie zrobiłeś. Wiem, że uważasz, że w grach chodzi jedynie o przepiękną grafikę i realistyczne interakcje, ale informuję cię, że piękno przygotówek tekstowych jest ponadczasowe i w dodatku działają na kiepskich kompach. A więc, aby upewnić się, że dotrzymasz obietnicy, zaprogramowałam te drzwi, aby były zamknięte tak długo, aż nie ukończysz czarodziejskiego Samuela. A jeśli uważasz, że kapitanowi to się nie spodoba, to pamiętaj, że kapitan cię nie cierpi. Nie spodoba się to na pewno Dimitriowi, ale w końcu kapitan jego nie cierpi jeszcze bardziej. Dobrej zabawy. Okej. Co? Ogólnie nie chce mi się w to bawić, także zrobimy to chyba metodą prób i błędów.
Okej. Czyli nie to? A, to jest dalej. <laughs> Okej. Nie wiem, czy idzie nam dobrze, czy nie. Super piwowarką. Uhu. Dobrze. Rzuć zaklęcie polimorfii, uwodzenie, miecz ognia. Wiecie, zawsze możecie wyłączyć, zrobić stop i to przeczytać, ale nie wiem, czy macie na to ochotę, bo mi osobiście się nie chce. O Jezus. Most trolli, wąwóz złodziei, las wróżek. Chodźmy przez las wróżek. Znowu ten miecz ognia. Opowiedz o swojej wyprawie. Kulturalnie. O Jezu. Trzęsienie ziemi, miecz o... Kurde. Zaklęty głos. Ue, udało nam się. Proszę bardzo. Za pierwszym razem. Aha, a ja mam rakietnicę. Jezu, ej, szukałam. O, Paulinka, budzimy się. <laughs> Ja nie wierzę, agentka jestem. Dobrze, mamy serduszko. I to wszystko. Okej.
Oj. O, taka mini latarka może posłużyć. A, dobra. Gdzie jest to wyjście? Tu. Okej. Wybaczcie mi. Jak człowiek jest chory, to troszkę wolniej myśli i te sprawy. Pyk. Dobra, tam będziemy mieć jatkę.
The war to save the Earth.
Cicho. A jeszcze zanim... O, jak mnie widzi, to... Pyk. A Boże, więcej się nie pokaże. Rzucę te... Dobra. A, pięknie. O nie, jeszcze nie. Shit. Oj. Dobra. Mamy to. W końcu jakaś bitwa. Okrążenie po tym statku. Po jakąś zagadeczkę śmieszną. Okej. To już więcej zagadek nie będzie. Rakietki. O, strzelba. O, tu jest moje cudeńko. Uwielbiam to. <laughs> Okej. Co mi powiesz?
I would like to register complaint regarding invasion of oil rig by alien forces. As sole security guard, I was not sufficiently equipped to handle situation.
No trudno.
Requested minigun did not arrive, and tactical nuke was badly packaged.
I tak. I tutaj właśnie dotarłam. I tutaj jest po prostu Saigon. Jakiś karabin by mi się przydał. Ojej, ojej, oj. Chowamy się.
Oj. Dobra, mamy to. Mamy to. Czekamy. A ty. Oj. Uwielbiam was, wampirki, no. Czy w ogóle jakieś lasery na mnie patrzą, nie? Nie wiem, czy to nie oni czasem, ale dobra. Tak, to oni. Oj. Refleks dzisiaj szachisty max, nie? Wow. No, udało się. Oj. Czy ja tutaj życia potrzebuję? Halo? Ja wszystko na dzień dobry wybiorę. Oj, zmęczyłeś się? I znowu nie chcę biec. Czyżby mi się klawiatura kończyła? Jeszcze jeden chyba był, nie? Się wydawało. Aha, i po prostu sobie tutaj weszłam? Bo tak sobie weszłam. Okej. Ale lipa. Ale było zabij jakby wręcz. Czyli jednak zadziałała? Tak. On biega, to mam broń obok, tak. Ojej. O. Nie wiem, co się dzieje. W każdym razie pozbieram sobie życionko. Aha, jeśli przeżyję. Czy któryś? Zapraszam. Czy któryś? No, pięknie. Jeszcze tutaj jesteś. Och, jej. Dobra, niech on sobie tam mierzy. Ja w tym czasie sobie zbieram życionko, bo jak ja go zabiję, to sądzę, że zacznie się kolejna fala. Mi się wydaje. O.
Dobra. Dobra, zapiszmy. Będzie grubo. Okej. W spokojnym miejscu mam zapisane. Dobra. Huh. Aha, ja muszę tu wejść. Poważnie? Jednak dobrze, że weszłam tutaj. Jejku. A nie, to było z drugiej strony. Okej. A, łódeczka, żeby uciec.
Skipper's log. Heading for Tunguska to prevent a mutated general from handing over an alien artifact to an evil superbeing from outer space. So, basically Tuesday.
I to wszystko? Udało nam się. Ale mam wrażenie, że ominęliśmy w ogóle tutaj niezłą jatkę. Dziwne takie odczucie. No ale dobra. Dziękuję wam bardzo. Przepraszam w ogóle za niedogodności, za nieogar. Ale mam nadzieję, że na dniach skończymy tą serię. Dziękuję bardzo. Na razie.